Żerowanie na innych. W kanonie jest fragment, w którym Budda spotyka kobietę płaczącą na cmentarzu. Straciła syna, który był jeszcze młody, kiedy umarł. Budda zapytał ją: zanim był twoim synem, czy wiesz, skąd przyszedł? Przyszedł z miejsca, którego nie znasz. Teraz, kiedy odszedł, dokąd poszedł? Tego też nie wiesz. Już to wystarczyło, by nią wstrząsnąć. Uświadomiła sobie, jak arbitralne potrafią być nasze miłości, nasze więzi, nasze rodziny. Przychodzimy skądś, skąd nikt nie wie. Odchodzimy dokądś, dokąd nikt nie wie. Mamy tylko krótki czas razem i to właśnie w tym czasie próbujemy znaleźć swoje pożywienie. To jest aspekt związków, o którym nie lubimy myśleć, ale wchłaniamy w siebie ludzi, których kochamy. Innymi słowy, żerujemy na nich. Stają się częścią nas. A potem to wszystko zostaje nam wyrwane. Budda mówi o tym, że w tym długim czasie, w którym błąkaliśmy się w samsarze, nie trudno spotkać istotę, która nie byłaby naszą matką, albo ojcem, albo bratem, albo siostrą, albo córką, albo synem. Nie mówi tego po to, żebyś stał się sentymentalny wobec wszystkich innych. Mówi, że kiedy się nad tym zastanowić, wystarczy to, by wzbudzić silne poczucie samwegi, przerażenia i chęć znalezienia wyzwolenia. Jeszcze zanim rozdzieli nas śmierć, wiele relacji po prostu umiera. Ktoś, na kim żerowałeś, nagle przestaje umieć grać według zasad tej gry. Większość naszego żerowania jest wzajemna. Mówisz swoim przyjaciołom, mówisz swoim bliskim w istocie, pozwolę ci żerować na mnie, jeśli ty pozwolisz mi żerować na sobie. Dopóki wszyscy żerują grzecznie, akceptujemy te zasady. Ale kiedy ktoś przestaje grać według reguł, wtedy uświadamiasz sobie, po pierwsze, jak bardzo polegałeś na tym, że żerujesz na tej osobie, a po drugie, jak bardzo jest to uciążliwe, być przez kogoś zjadanym. I wtedy chcemy uciec. Dlatego Budda powiedział, cierpienie tkwi w żywieniu się. Jego słowo oznaczające przywiązanie, które jest definicją cierpienia, upadana, znaczy także brać pokarm, to znaczy żywić się.
I kiedy żerujemy na kimś innym, czy naprawdę żywimy się tą osobą, czy raczej naszymi wyobrażeniami o niej? Kiedy pożądasz kogoś, Budda mówi w istocie tak. Kiedy mówisz sam do siebie o pragnieniu kogoś innego, czy pragnienie skupia się na jego ciele, na twoich uczuciach wobec tej osoby, na twoich percepcjach tej osoby, na twoich konstrukcjach myślowych? Czy twoje pragnienie skupia się po prostu na samym pragnieniu? Nasze związki są bardzo dziwne. Żerujemy na innych ludziach, a jednak istnieje między nami oddzielenie. Jest znany niemiecki filozof, który powiedział kiedyś, że świat składa się z monad. Przez to rozumiał małe istoty, które tak naprawdę nie znają nikogo poza sobą samymi. Każda ma swój własny wewnętrzny świat i nikt inny nie może poznać wewnętrznego świata kogoś innego. Tacy właśnie jesteśmy i z takich ludzi próbujemy czerpać pożywienie. Pomyśl o tym. Twój oddech, na którym się teraz skupiasz, czy ktokolwiek inny może czuć ten oddech tak, jak ty go czujesz? Osoba siedząca obok może słyszeć, jak oddychasz, ale to wszystko. Oczywiście, jeśli jest naprawdę głośno, powinieneś go uspokoić. Ale twoje poczucie oddechu jest twoje. Twoje poczucie ciała, tak jak je czujesz od środka, jest twoje. Twoje poczucie tego, jak odczuwasz swój własny umysł, jest twoje. Jest ściana między tobą a innymi ludźmi, nawet bardzo ci bliskimi. Nie możesz ich naprawdę odczuwać od środka tak, jak oni nie mogą odczuwać ciebie od środka. Więc kiedy żerujemy na innych, bardzo często żywimy się naszymi wyobrażeniami o nich, naszymi myślami o nich, naszymi uczuciami, naszymi percepcjami. Nic dziwnego, że to bardzo niestabilna sytuacja. Dlatego Budda mówi, że trzeba znaleźć lepsze rzeczy, którymi można się żywić. Oferuję ci ścieżkę. Jest społeczny aspekt ścieżki, kiedy praktykujesz hojność i przestrzegasz wskazań. Wtedy w pewien sposób żywisz się swoimi kontaktami z innymi. Robisz to jednak w sposób bardzo zręczny, nieszkodliwy. Ale kiedy dochodzisz do medytacji, jest to sprawa czysto wewnętrzna. Z medytacji będą płynąć na zewnątrz pewne wpływy. Kiedy stajesz się bardziej stabilną osobą, inni ludzie wokół ciebie będą to doceniać. Ale zasadniczo chodzi o to, że ty zajmujesz się sobą w środku.
Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, przypomnij sobie inny obraz Buddy, ten, w którym mówi, że cała woda we wszystkich oceanach jest mniejsza niż ilość łez, które wylałeś z powodu dawnych rozstań. Nawet najlepsze związki muszą się skończyć, a potem idziemy w swoje strony, nie wiedząc, kto dokąd. A jednak właśnie tam chcesz szukać swojego pożywienia, w tym oceanie łez. Budda oferuje ci jednak inny ocean. O wiele lepszy. Mówi, że kiedy osiągniesz przebudzenie, kończysz swój głód nie dlatego, że go stłumiłeś, nie dlatego, że go zanegowałeś, ale dlatego, że znalazłeś coś tak całkowicie satysfakcjonującego, że nie masz już potrzeby niczego innego. Nie ma już potrzeby dalszego żywienia się. Taka osoba, mówi, jest całkowicie nieokreślona i nie można jej zmierzyć, tak jak nie można zmierzyć wody w oceanie. I to jest całkowita wolność. To może brzmieć dla nas samotnie, szczególnie jeśli jesteśmy przyzwyczajeni znajdować swoje najbardziej satysfakcjonujące pożywienie w związkach. Ale związki są tak arbitralne i tak ulotne. Idziesz ulicą, mijasz kogoś, kto mógł być twoją matką w poprzednim życiu, kimś, kto cię kochał i troszczył się o ciebie. A teraz nie ma między wami żadnej interakcji. To bardzo mocno pokazuje, jak ulotna i nieprzewidywalna jest cała ta sprawa, jak jest nietrwała. Więc kiedy Budda mówi o nibbanie jako czymś całkowicie satysfakcjonującym, musimy przyjąć jego słowa i dać mu kredyt zaufania. Ajahn Maha Bua mówi o tym. Mówi, że gdyby ludzie, którzy doświadczyli nibbany, mogli ją wyjąć i pokazać wszystkim innym, nikt nie chciałby już niczego innego. Każdy inny rynek na świecie opustoszałby i zbankrutował. Ale niestety ci, którzy osiągnęli nibbanę, nie mogą pokazać jej nikomu innemu. Mimo to wszyscy mówią jednym głosem, że jest to najwyższe szczęście i że jest całkowicie satysfakcjonujące. Niczego w nim nie brakuje. Spróbuj więc przyjąć słowa Buddy. Kiedy uświadomisz sobie, że istnieje możliwość takiego szczęścia, wtedy fakt, że nasze wzajemne związki tak łatwo się pojawiają i znikają, nie ciąży już tak bardzo na sercu ani na umyśle.
To właśnie tutaj trenujemy i serce, i umysł. W palijskim słowo citta obejmuje obydwa. Spróbuj więc objąć umysłem myśl, że beznamiętność naprawdę jest czymś dobrym. Obejmij sercem myśl, że beznamiętność jest czymś dobrym i będziesz zmierzał we właściwym kierunku.